Część tych sytuacji, gdzie szkoła jest zamknięta, wynika po prostu z niżu demograficznego i nie ma sensu mówić, że tego nie ma, bo tak jest. My nie oszukujemy. Natomiast znaczna część nie wynika z niżu, tylko wynika z tego, że jednym z podmiotów, z organizacji, które zostały szczególnie uderzone w ramach tej polityki oszczędzania za wszelką cenę ministra Rostowskiego, są samorządy. Samorządy dostały tak mocne uderzenie, jakiego jeszcze od dziewięćdziesiątego roku nie było, chociaż ten pomysł, żeby oszczędzać na samorządach, jest niestety stary jak, jak to dwudziestoparolecie, można powiedzieć od dziewięćdziesiątego pierwszego roku to już się zaczęło. Ym, tylko że teraz to jest rzeczywiście potężne i to jest przyczyna zwijania szkół, ale to się wpisuje w ten mechanizm zwijania państwa. Po prostu dlatego, że taki jest charakter tych rządów. One z jednej strony są niebywale wręcz drogie, nieporadne, bo ta nieporadność bardzo kosztuje, a z drugiej strony mają też taki napęd ideologiczny, to znaczy ci, którzy są na samej górze Platformy Obywatelskiej, to jest dawne K L D. No, a K L D było śmiertelnie wrogie polskiemu państwu. Ono jakby przenosiło niechęć do państwa komunistycznego, która była uzasadniona, na niechęć do, do polskiego państwa w ogóle, która niczym uzasadniona nie jest. Polska potrzebuje państwa silnego, dobrze zorganizowanego, oczywiście demokratycznego i bardzo to podkreślam, praworządnego państwa. A praworządność nie powstaje na takiej zasadzie, że się uchwala, że Polska jest państwem prawa, yy, tylko w ten sposób, że konstruuje się pewien mechanizm społeczny. W tym mechanizmie społecznym musi być równowaga, bo prawo może działać dobrze wtedy, jeżeli jest równowaga sił. A niestety w Polsce przez cały czas po osiemdziesiątym dziewiątym roku jedna formacja społeczna, ta postkomunistyczna, nie, to nie chodzi tu o barwy polityczne, tylko chodzi o pochodzenie jakby społeczne, nie, no, ma przewagę po prostu. Jadąc tutaj czytałem dane dotyczące tego, jak bardzo elity zostały zniszczone przez drugą wojnę światową. I to nie chodzi tylko o tą jakby samą górę, nawet wśród absolwentów zawodowych szkół rzemieślniczych. Przed wojną no, ten przeciętny poziom wykształcenia nie był wysoki. Ci, którzy skończyli takie szkoły, to już byli w tym szerszym tego słowa znaczeniu elitą. Straty to pięćdziesiąt trzy procent. pięćdziesiąt trzy procent zginęło w czasie wojny. W różnych zawodach kilkadziesiąt procent strat. Niekiedy przeszło pięćdziesiąt procent, adwokaci prawie sześćdziesiąt procent strat. Krótko mówiąc, był olbrzymi cios, później jeszcze uderzenie komunistów, część została na emigracji. Razem wziąwszy, no, startowaliśmy z poziomu fatalnego. Na elity tworzyła nowa władza, ta, która przyjechała tutaj, prawda, w furgonach obcych wojsk.
No i to były elity, to były elity państwa, które było całkowicie podległe do pięćdziesiątego szóstego roku na zasadzie kolonii, a po pięćdziesiątym szóstym roku na zasadzie protektoratu, ale całkowicie podległe siłom zewnętrznym. To były takie klasyczne elity kolonialne. Co trzeba było zrobić po osiemdziesiątym dziewiątym roku? A przegonić je. Przegonić. Otóż nie tylko ich nie przegoniono, ale dano im wszelkie przywileje. Oni byli pierwsi do własności, bo przecież najważniejsza była własność. Oni byli w tym pierwsi, stąd panowie, którzy mieli wysoką ocenę jako ewentualni współpracownicy M S W w sferze medialnej, no stali się właścicielami wielkich firm medialnych. Zamiast no, znaleźć się w zupełnie innym, mało wygodnym miejscu. No to tylko... Pamiętajcie Państwo, jeszcze nie tak dawno zdarzały się takie momenty, że my mieliśmy poniżej dwudziestu procent, a oni dobrze powyżej czterdziestu procent. No teraz czasem oni na czele, czasem my, ale, ale generalnie rzecz biorąc te różnice są niewielkie, jednak się zmieniło. Więc powoli taka praca zaciekła i może nieefektowna na co dzień, ale jednak przynosi jakieś rezultaty. Jestem przekonany, że mamy jeszcze dość czasu, żeby Polacy zrozumieli, że lato to lato, a zima to zima.
Podziękujmy panu premierowi.